Jest 4-0, o nie. <laughs>
Dobra, więc teraz weźmiemy sobie mapkę. No dobra, to będę chciał urozmaicić trochę nasze bitwy. Linię Zygfryda, mam nadzieję, że tam możesz się teraz zapoznać z tą mapką.
Nienawidzę. Znaczy ja wiem, czemu ty bierzesz, bo ty lubisz linię Zygfryda w 1 na 1.
Właśnie nie. Ja bym wybrał. Ogólnie moją ulubioną mapą jest Himmel, bo to jest najprostsza mapa dla mnie.
A, Bat, czekaj, Bat.
Ale Zygfryd jest ciekawą mapą. Można tam zrobić bardzo dużo i chciałbym urozmaicić nasze bitwy. Szczególnie, że ostatnim razem nie graliśmy Zygfryda, więc teraz byłoby ciekawiej.
To może być Zygfryd, niech mnie to tam wsioryba.
Zobaczyłeś?
Linia, gdzie to jest? Wiem, że tu nie można. Tu, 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 tu. Dobra, widzę.
Ogólnie miasteczko i okolice dookoła miasteczka. I miasta.
Dobra, widzę.
Dobra, to ja zmienię i powiedzmy, żebyś wziął teraz jeszcze raz kapa.
Obojętne. Nie, ja nie znam. <clears throat> Mówię, ja gram pierwszy raz na tej mapie, więc
Ale randomki grasz, więc na podstawie randomków możesz coś tam wywnioskować. No mów, północ, południe.
to daj mi górnego kapa.
Dobra, to ci od razu powiem, że ja właśnie chciałem wziąć górny, bo górny jest lepszy, ale okej. <laughs> No to lecę.
Dawaj. Nie wiem, myślałem, że będę miał większą przewagę w czasie przeładowania na E5. Trochę mnie to właśnie zdziwiło. Nie wiem, jaka tam była różnica.
Ja zawsze jak strzelałem, na początek już byłem skupiony, a dopiero potem strzelałem. Czyli nie traciłem czasu, a ty traciłeś czas, miałeś przodowanie.
Ale w ogóle wyszło to tyle z dupy, że ja chciałem cię zaatakować mocną ósemką, ty pojechałeś z drugiej strony iśmy się... No.
Ale ja wiedziałem, że ty jedziesz dookoła, ja byłem pewien, bo sprawdziłem linię 8 i ciebie nie było. Jak przyjeżdżałem, nie byłem podświetlony, czyli od razu raszowałeś. Ja celowałem w te rejony, ja celowałem tam, gdzie wyjechałeś, ja celowałem, tylko dałem ci, bo myślałem, że będziesz trochę dalej.
No tak.
Nie sądziłem, że tak szybko, tak pewnie zagrasz, a ty chciałeś zdecydowanie zagrać.
No tak, na ostro chciałem zagrać.
No właśnie, a ja zobaczyłem, że tak inaczej trochę to wyglądało. Bo tam jest o tyle śmiesznie, że mamy się na magazynek. <laughs> Także jeśli ktoś dobrze zagra, to może spokojnie wygrać bitwę.
Tylko że ja w 1 na 1 to mnie jeszcze... Ja mam coś takiego, nie mam czegoś takiego jak opanowanie, nie?
Batami znajdziemy się błyskawicznie. I to jest jeden.
Jesteśmy paziami, ci powiem.
Jesteśmy strasznie lipa.
Jesteśmy takimi paziami, kurna. <laughs> Jezu. Aczkolwiek lepiej ci polosowało, co nie?
Mhm.
Kurde. Nie przypuszczałem, że tak pojedziesz.
Kurna, bądź mądry i pisz wiersze. Ty tam, cwaniaku, stoisz.
Ale bardzo dobrze zagrałeś.
Kurde, dignąłem się, nie wierzę! Nie wierzę w to! Nie wierzę w to!
Skantowałem pancerz!
Nie wierzę w to!
Skantowałem pancerz!
Nie wierzę w to!
Pewny wygrany mecz, miałeś po prostu taką szansę. To już się nie dało więcej dać, już po prostu... No... <laughs> Lepszej szansy chyba nie możesz mieć.
Nie dobijaj mnie. Ja pierdolę!
Rykoszet!
Jakiego ja mam kurde pecha? Nie no, brak, to nie pech, to brak umiejętności.
Rykoszet!
Powinienem to i...
Pierwszą powinieneś trafić. Bo odpuściłem sobie kawałek mapy. Chciałem za wszelką cenę zobaczyć, co robisz. I byłeś pierwszy zgrany. Ja wyjechałem po prostu pod lufę, ale nie trafiłeś chyba za pierwszym razem. Ja też nie trafiłem, ale ja byłem zaskoczony i taki szok trochę tutaj zadziałał. W każdym razie ostatnio japoński czołg, co nieco.
Dobra, nie dobijaj mnie. Z Isem siódmym i z Batchatem powinienem lepiej, mogłem to wygrać. Tam to zdupiłem, a tutaj o włos, ten jeden pierdzielony... Kurde no, jestem zły.
No.
Ale w pieprz, ale w pieprz.
Dobra. Mapka dedu, mapka, kap i tak dalej.
Ja cię kręcę. Mapka.
Pocieszę cię, masz lepszą załogę na STB1, dużo lepszą.
No co mnie ze załogą? Dupie z załogą. Mapka. Ta sama mapka.
Nie, nie było Enska jak coś.
No i niebieska.
O.
Ta sama mapka.
Kap.
Górny.
Czyli ten sam.
Ten sam.
No dobra. Chcesz? To masz. Lecim. Lecim z koksem. Dedu jest milordem.
Nie denerwuj mnie, nie denerwuj mnie, nie denerwuj mnie.
<laughs> Dedu jest milordem.
Powinienem... Nie, jak ja się... Wiem, jak ja odbiłem, bo przycelowałem jak debil. Ja już celowałem w cokolwiek, żeby tylko trafić.
No właśnie.
Ale i tak pięknie to zrobiłeś, jak na ciebie wyjechałem, to zdjąłeś mi gąskę, co nie? To jest właśnie... No ból, no możesz się zawsze kątować i oberwać w wieżę, bo Batchat ma taką wieżę, że łatwo ją trafić. A ten mój pierwszy strzał w ciebie, co się tam trafiłem za zero, to chciałem cię trochę sprowokować, żebyś się ruszył. Ale ostatecznie zagrałeś dobrze, bo wyjechałeś od razu. O Jezu. Wyjechałeś od razu i miałeś przewagę sekundy chyba. Albo pół sekundy. Także...
No liczyłem na ten pocisk, no ale widzisz.
Początek zagrałeś Batchatem bardzo dobrze, potem dałeś cios ostatnim strzałem. I pod koniec, no to obaj daliśmy ciała. No ale no co, jesteśmy chodziami, co by nie mówić, no to.
No tak, jeszcze ja.
Boże, Dedu. Nie wiem, czy wiesz, ale przejechałeś obok mnie.
Zauważyłem.
Wiesz co, z tego co pamiętam, to tam nie można jeździć, ale okej, już nieważne.
Jak nie można jeździć?
Nie wiem, czy tutaj można przejeżdżać. Kiedyś się nie dało. Nie, teraz nie pamiętam, ale chyba okej, nieważne. Jeździ sobie tam. Spoko. Nie mam problemu.
Jaki?
Wylosowało.
Trudno. Szybko było. Ej, pum, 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 pum.
No dobra, no to teraz typy 5 heavy.
No tak.
To ja jestem za tym, żebyśmy zagrali na Ensku, dlatego że ostatnio wygrałeś na Ensku chyba. Chyba tak, wygrałeś. I nie było Enska, także...
Mhm, może być.
Okej. No i wybierasz kapa, tylko daj mi przerzucić moduły jeszcze, bo nie mam modułów. A przydałyby się chyba. Na tym czołgu pada tak często amorak, że nie wiem, co ja mam wziąć za moduły, ci powiem. A. Założę się, że ktoś zostanie bez magazynu i tak. Pod koniec bitwy. <laughs>
Może tak być, wiesz? Może tak być.
Czy w 7 minut zdążymy?
Możemy.
Dobra. Który kap? Północ, południe?
Obojętnie, nie znam się na języku, mi to jest wsio ryba.
Dobra, to zostawiam tak jak jest.
Zerknę, jak tam jest, gdzie tu się można jeździć na tym Ensko, Ensk, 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 Ensk. Nie można jeździć na tory, z tego co pamiętam, no tylko tutaj.
Tylko miasto i dookoła miasta rejony, czyli nie ma torów i nie ma zielonego.
Dobra, dobra, dobra. Tu można, tu można, tu.
W ogóle to my się będziemy przebijać z Golda?
To jest dużo bardzo zależne od RNG.
No, no, no.
Bo niżej dostaniesz peny, to będzie lipa. Uszkodzony silnik albo magazyn będzie lipa.
A jak pożar, to co? <laughs>
To największa lipa.
To jest śmierć w moim wypadku, bo nie mam gaśnicy. Będzie rip. Rip, rip, rip. Ale szybka bitwa. Tak po tych bitwach medami powiem ci dość dziwnie się gra typem 5 heavy.
Nie, spoko, fajnie się gra.
Fajnie, fajnie, fajnie. A czy ty przypadkiem nie jesteś za tym, aby snerfić typa 5 heavy, bo jest za dobry?
Tak, ja bym go w ogóle, pancerz mu zabrał i penetrację zabrał, bo ma za dużą.
No tak też sądziłem właśnie. Mhm. Zwiedzałem mapy.
Nie zgadniesz, co mi uszkodziłeś.
Magazyn.
Tak. Na szczęście mam zestaw.
Pojedynek szybkich czołgów trzeba zacząć.
<laughs> To jest głupie. Nienawidzę tego czołgu.
Nie narzekaj, dobry czołg.
Ty mnie na apekach przebijasz za każdym razem.
Nie, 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 to nie są apeki.
A, to są te apeki goldowe.
No, no, no.
A, widzisz.
707. Nice. Spoko.
Dupę jeża, no. A, w ogóle to nie zauważyłem, że mi drugi raz magazyn amunicyjny rozwaliłeś. Zajebiście.
Serio?
Ta.
Tak jak powiedziałem.
Dobra, zabij mnie.
<laughs> Pojedynek dobrych czołgów.
Ach, magazyn, potem silnik miałem. Miałem dwa zestawy, nie?
Dwa?
Tak.
A ja jeden.
Ja miałem dwa, ale ty pierwszym strzałem uszkodziłeś mi magazyn, naprawiłem, drugim strzałem uszkodziłeś mi silnik, nie naprawiałem, a potem w ogóle nie zwróciłem uwagi, że mam magazyn uszkodzony i się zdziwiłem, to tak długo ładuje, nie? Dopiero potem naprawiłem.
Kumam.
No nic, znam swoje miejsce w szeregu, do zera, ostry w pieprz. Bywa, życie, nawet japońskie czołgi nie pomogły.
No. Ale co jak co, ta bitwa na bacie i się siódmym naprawdę <laughs> była super. Naprawdę, byłem pewien, że już jest GG, co nie?
No i gdybym miał więcej zimnej krwi i potrafił i chłodniejszą głowę, to może by tak było, a że nie mam, no to niestety zostałem za to pokarany.
Tak czy siak było bardzo fajnie.